Witam serdecznie, kochani wszyscy, którzy mnie słuchacie. Zapraszam serdecznie na dość specyficzny projekt, który organizujemy wraz z EtnoBalans. Ma on tytuł Z powrotem u siebie i chcemy tym projektem promować profilaktykę zdrowia psychicznego i po prostu dbanie o nasze samopoczucie, o nasz nastrój oraz danie do zrozumienia, że to jest temat, który możemy wziąć w swoje ręce i nie musi być to też temat tabu, jeżeli się ktoś zmaga z problemami psychicznymi, jeżeli ma pewne lęki, rozterki, niepokoje, zwłaszcza związane z czasem pandemii, tudzież spowodowane czasem pandemii, ale nie tylko.
Tak więc jeżeli lubicie się ruszać, jeżeli ruch jest jednym ze sposobów, które chętnie wykorzystujecie do samoekspresji, albo może chcieliście zawsze to zrobić, ale gdzieś tam w środku mieliście blokadę, to bardzo serdecznie zapraszamy. Będziemy przez 6 dni spotykać się, na pewno dużo rozmawiać, ale także właśnie pracować z ruchem, improwizacją, z uważnością, z ćwiczeniami zaczerpniętymi z wielu technik pracy z ciałem. Natomiast na sam koniec warsztatów chcemy wspólnie stworzyć choreografię. Nie będzie ona najprawdopodobniej jakaś bardzo skomplikowana, tak więc nie musicie się obawiać, nie musicie mieć jakichś specjalnych umiejętności tanecznych, aby do nas dołączyć. Chodzi o spotkanie, chodzi o wspólne tworzenie, wspólne wymiany energii, myśli, emocji, ponieważ wydaje nam się, że na co dzień mamy mało przestrzeni na coś takiego, na takie autentyczne spotkanie zarówno ze sobą samym, jak i z innymi ludźmi. No, słuchajcie, co wyniknie do końca z naszego projektu, nie wiem. Tworzymy przestrzeń i jesteśmy bardzo otwarci na rezultat. Owocem naszej pracy ma być klip wideo, który też chcemy uczynić pewnym narzędziem pomocnym również dla innych osób, ponieważ chcemy zamieścić w nim informacje na temat zarówno metod pracy z emocjami, jak i źródeł, skąd można czerpać informacje na ten temat.
Tak więc jeżeli macie ochotę pomóc sobie, a także pomóc innym, jeżeli gdzieś leży Wam na sercu to, w jaki sposób się czujemy, to w jaki sposób funkcjonujemy na co dzień, to przybywajcie. Zgłoszenia przyjmujemy do 4 lipca. Troszeczkę przedłużamy termin, żebyście mieli czas na zastanowienie się i na dołączenie do nas. No i mamy wielką, wielką nadzieję, że stworzymy razem coś naprawdę fajnego, coś, co, tak jak mówiłam, będzie pomocne zarówno dla Was, jak i dla innych osób.
No to kochani, zapraszam bardzo serdecznie. Udział w projekcie jest bezpłatny dzięki wsparciu Fundacji Kultury Irlandzkiej. Jednym z naszych partnerów jest również zespół muzyki irlandzkiej Kila, który zgodził się udzielić nam akredytacji do wykorzystania jednego z ich utworów pod tytułem Glama May. Gościć nas będzie szkoła Tai Chi Jadeit. Paweł Robaszkiewicz, bardzo dziękujemy za możliwość wykorzystania waszej przestrzeni. A przez obiektyw będzie nas obserwował Michał Kornatowski i jesteśmy pewni, że stworzy niesamowitą opowieść z tych 6 dni doświadczenia i eksploracji. Do zobaczenia i do wspólnego przeżywania.
Dia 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 dia. Dia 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 dia. Dia.